Out small to a real bond, cause we're brothers first. Cause we've been through a lot, but it ain't over, we gon' keep it going.
You'll always be with me.
Change the game without even knowing.
And you'll always be my brother.
How can we not talk about family when family's all that we got?
Siemandero! Jestem już, kurde, na miejscu. ósma trzydzieści, obudziłem się, przebudziłem. Już się nawet i spociłem. Jest gorąco, ciepło, fajny dzień, rzeźki, o zobaczcie, co się dzieje. Baterii mamy pięćdziesiąt procent, tak więc coś trzeba z tego uczknąć. Nie wiem, od czego to zacząć. Dzisiejsze dywagacje. Słyszę, jak kopara chodzi. O. Muszę zrobić porządek w samochodzie, muszę zatankować, plandekę zmierzyć, bo zmieniamy. Nabiję powietrze i odjadę. Tutaj mam tak zasłonkę, wycieraczki, suwak, obmiary plandeki, góra, dół, do tych, do klamer ile jest, ile jest tych pasów, takich o, widać się, ale widzicie, tutaj ich nie ma, w sensie jest tylko pionowe tam, gdzie są klamry i pozioma, tak jak jest klamra i chyba tyle, chociaż to są jeszcze takie wzmocnienia, tak mi się wydaje, ale więcej nie ma. Nie widać chyba więcej. Tutaj mam tłumik do, uchwyt z tłumika, jeden się oberwał i tłumik mi się tak trochę skrzywił. Poza tym nic, nie ma z szkód. Przyjeżdża nowy kierowca, podpisujemy umowę, badania lekarskie już są i wszystko jest już ułożone, jeśli chodzi o to, o trasy. Spedycja ta, którą zmieniłem, no nie da się, wiecie, ocenić w jeden tydzień, zwłaszcza że to trzy dni było tak naprawdę, bo piątku nie ma, poniedziałku nie było, ale chyba jest okej. Chyba raczej jest okej. Muszę zmierzyć plandekę odtąd, dokąd zachodzi w aluminium, do zajścia w te aluminium. I to musi być kurwa perfekto. To nie ma miejsca na, wiecie, na błędy tutaj. Tak samo wysokość. Aż tam do momentu, gdzie się ją, no gdzie się kończy. Pod to białą, e, białym kożuchem tym, nie? Także to trzeba zrobić dobrze. A dzisiaj wyjedziemy syrenką. Chcę ją zobaczyć, jak ona się prezentuje z daleka, z perspektywy trochę wyższej niż yy, te dwa metry, co tam mamy, czy metr.
Tak się zastanawiam, że u sąsiada w ogóle rzepak nie odbił, a u mnie zielone pole. I doszedłem do takiego wniosku, że po prostu nieumiejętne gospodarzenie, nie? Pamiętajcie, poplony są bardzo ważne, kurwa. Poplony budują strukturę gleby, kurwa. Nie, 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 nie bądźcie tacy, żebyście nie zasiewali poplonów. Wczoraj młodemu pomogłem tylko trzy razy żeśmy to ściągali i zakładali, bo ale finalnie widzę jest. Pasek wpadł nowy. No ale roboty tutaj jest, jeszcze jest kupa. No cały dzień podejrzewam, żeby to złożyć do końca. Czyli nie wiem kiedy. Jutro? Mm. Jutro. Jest dzisiaj piątek i jest święto. Mamy jutro. No to chuja, jutro nawet bizona. Bizona nie zaczepiamy, dopóki ciężarówki nie będą przygotowane. Jeżeli starczy parę godzin jeszcze przy bizonie, no to tak, a resztę w poniedziałek i w, od wtorku koszenie. Jeszcze sprawdzę pogodę, ale, ale chyba nie jest źle. Jak będzie tak dalej jak jest, to jest na luzie. Dzisiaj, jutro, poniedziałek. W piątek następny ma padać. To do piątku skosimy wszystko. Nawet będzie już potalerzowane i poplony już będą rosły. Dobra, odjeżdżamy. Ile ja potrzebuję odjechać? Sporo. Pod przyczepkę tam. Albo senatora może wziąć na ten zlot. Może się go uda sprzedać, żeby tutaj nie marniał. Moim zdaniem to jest baza, po prostu idealna baza do renowacji. My life be like... Mm, a, uu, zobacz, nowy samochód rozpieczętowuje, kurwa.
Hmm. Przydałby się detailing. O, akumulator nawet jest włączony. Kurwa, powiem wam, kocurowo wyglądają te lampy. Ktoś pisał, że nie, że lipa, ale film nigdy wam chyba tego nie pokaże. Te ringi są kurwa cudowne, ludzie. Te ringi są cudowne. Ha, powiem wam, że jest kurwa fajnie. Nie powiem, że o, olśniewa, no bo jest jeszcze roboty trochę przy niej. W ogóle sprawdzę, czy koła podokręcane dobrze. Ale chyba tak. Nie. <laughs> O, w mordę misia. Pięknie. Pięknie. Zobaczcie tą sylwetkę, tą banan, jaki ma długi tył w ogóle. Jeszcze zobaczymy, jak ze złożonym dachem wygląda. Coś wspaniałego.
Uważam to za najprzystojniejszy pojazd, jakim kiedykolwiek jeździłem, chyba, wiecie? Tu mi coś oponę szurało jeszcze w tym miejscu. Trzeba podgiąć. Syrenada. Ale to jest zlepek, kurwa. Krwi, potu i łzy, i łez. Krew, pot i łzy. Ale linia jest piękna. Te wybujałe kształty normalnie to jest coś... Z... To widać, że to jest nie z tej epoki, nie? A jednak nowoczesne wydanie. <laughs> Nie no, kurwa, napatrzeć się nie da. Te różnobarwne kolory jeszcze tutaj troszeczkę psują cały efekt, bo nie można złapać e, wyobraźnią tego, tej bryły tak bardzo, nie? Bo jest kamuflaż, można powiedzieć, założony w tej chwili moro, ale ta, ta barwa jednolita tutaj już naprawdę wyprowadzi nam to w stu procentach. No, patrząc w ten sposób, no to syrenka. Może gdyby postawić obok drugą, oryginalną, to wtedy by się wyłapywało różnicę, bo, bo tak to nie za bardzo. No patrzysz i widzisz, syrenka. Ale no wiesz, że coś jest nie tak. Dopiero tutaj widzisz co. I te ringi, naprawdę uwierzcie mi, że to jest strzał w dziesiątkę. Pięknie to się prezentuje. No i te, te garby. Te garby to jest właśnie to, co robi tutaj zajebisty efekt.
Polskie Porsche. Ale się ona pięknie strzela w te tłumiki, słyszycie to? Jak ona kaszle? No, złóżmy dach. Będzie gorzej czy lepiej? Wiem, że tak. Wiem, że tak. I wiem, że tak. A, bo jeszcze zanim tak, to tak. Tak. I tak. O, z jedno chociaż zabezpieczyć. Ha. Nie no, kurwa, dziwnie. A, świateł nie wyłączyłem. Jak kamera to w ogóle pokazuje w oddali. Hm. Dobrze to wygląda, co? Ten tył teraz się wydaje jeszcze dłuższy niż jest w rzeczywistości. No, mamy okno do zrobienia, ale to też nie problem. Zadzwonię do firmy w Lublinie, która naprawia dachy. Zapytają się, jaki samochód. Ja powiem, no Ford Ka. A jak przyjedziemy tym, to oczy zrobią, kurwa, moim zdaniem. Światło. Maska. Zobaczmy, co w środku. Pod maską kryje się potężny silnik ze stajni Forda jeden, kurwa, sześć.
A tu mamy wiatrołap. Ze względu na to, że grill przeniósł się nisko i ochładzałby tylko dół chłodnicy, to zrobiliśmy z lewej strony łapacz powietrza, żeby walił na górną część nad belką. No i teraz będzie go, będzie to robiło swoją robotę. Pięknie. Odwrócimy procedurę składania dachu. I już. Kot, nie? Jest kot. Tak, tutaj mamy jeszcze tą oryginalną o, klapkę, która siądzie na swoje miejsce z odpowietrznikiem razem. Na kluczyk zamykana, otwierana. Także to wszystko będzie funkcjonować tak, jak, jak działało do tej pory. Bagażniczek skromny, ale, ale jest kuferek. Walizeczkę można sobie. Tutaj mamy rewizję do lamp, wymiany żarówek. Kawał dobrej roboty. Ja się lecę cieszyć dalej.